Hello, halo, siemaneczko, z tej strony Habi, moi drodzy, a w dzisiejszym materiale zagramy przez cały matchmaker, moi drodzy, skinami za ponad 260 tysięcy golda. Kochani, jesteśmy oczywiście na Dune, gdzie rozpoczynamy ten wielki bój, wielką batalię, ale żeby oglądać do końca, musicie obowiązkowo zostawić łapkę do góry, moi drodzy, i oczywiście wspierać Habiego, a także, moi drodzy, podczas tego materiału zobaczcie, jakie są skiny i co, moi drodzy, na nich jest. Zapraszam was do oglądania, a ja lecę z odbiciem tego bombside'u. Opatko jedna. Cholipka, pięknie. Aj, karamba, słuchajcie, moi drodzy, dwóch załatwiłem. Dwóch załatwiłem. Ale jeszcze tutaj dwóch zostało gagatków, którzy tam jeden stoi właśnie na tej arabesce, tak zwanym konektorze, kochani, a drugi na blisko. No i moi drodzy, przegraliśmy niestety tą rundę. A gramy w ogóle na jakiegoś kowala i miał miał, czyli pewnie to są Polacy. A u nas, moi drodzy, jakaś chyba dziewczyna gra. Więc to jest, moi drodzy, bardzo ciekawy bój, bardzo ciekawy pojedynek, kochani. A to wszystko oczywiście na Dune. Słuchajcie, druga runda, zagramy sobie chyba Diglem. Nie będziemy szarżować ani wojować, moi drodzy. Już jak pewnie widzicie, w rękach mam, no, karambita golda, moi drodzy, za skromne 100 tysięcy golda. Ale w tym materiale zobaczcie skiny, na których naklejki, moi drodzy, to po pierwsze, amulety, które na nich wiszą, to po drugie. I sam skin po trzecie, moi drodzy, jest wart więcej niż niektórych tak naprawdę dom. <laughs> Ale lecimy, kochani. Komu drogę temu w czas. Zobaczymy na midzie, co się dzieje. Za chwilę chyba wychylimy. Zrobimy sobie tak, fleszyk. Tam na midzie gościu gra. Tak mi się wydaje, że tam gra. Ty, nie gra chyba. Ale jeszcze dwóch typa żyje. Nas jest ogólnie czterech, kochani. No naprawdę akcja się dzieje na Dune mocna. No i dobra, patrzcie, moi drodzy. Nejdzik nadziei. A dwóch? A to dwóch żyje, nie jeden. Ja myślałem, że to ostatni gościu jest. No dobra, słuchajcie, moi drodzy, myślałem, że to będzie nejdzik nadziei, ale gościu dostał minus 67, no to fakt, jakby dostać dostał. No ale dobra, to znowu będzie chyba trzeba po prostu odpunktować, kochani, i na bombsite A gdzieś tam, moi drodzy, podążyć. Ale no, szczerze mówiąc, no te profilowe mnie zmyliło. Szczerze mówiąc, zmyliło mnie. Myślałem, że jest tylko jeden na mapie, ale jednak było dwóch, kochani. No i to jest ciekawe. W ogóle się wpadajcie, moi drodzy, na moje social media, bo tam, kochani, będzie naprawdę ciekawie. No i co? No i to jak się dzieje, tak? Fajnie, że mida ktoś patrzy. To jakieś nejdy lecą, nie nejdy. No dobra, tutaj w ogóle mam dobrą pozycję, dwóch typa żyje, dobra, znowu dwóch typa. Oho, dali smoka na planta. A, mam biało. O, dali mi dobre smoki. Oj, panie. Teraz gdyby tylko tutaj ktoś wychodził, no to dżem by był niezły, ty. Z enemy by tylko, moi drodzy, mielonka chyba została. Szczerze mówiąc. Ty, na tym midzie tutaj nikogo. A jest tam kolega złoty. Jest, moi drodzy. Gra sobie właśnie w tych okolicach. Aj, karamba, dawaj mi nejda. Znaczy nejda.
Dobra, moi drodzy, nie wychylam, bo to 3 na 1. Został ten najlepszy, który miał. Jest tutaj kolega. Ja tutaj zaznaczę, że on tutaj gra. W ogóle ciężko, moi kochani. Na blisko może grać. Dobra, to ja się cofnę. No i gra na blisko. Dobra, ja się w ogóle, kochani, to wycofam, bo i tak nas trójka została. To jak gościu robi jednego fraga, to Alina robi 4, ale to wiecie, moi drodzy, jak to jest. Czasami po prostu na jakimś tam farcie tak naprawdę tego fraga to może robić. I fajnie, że wszystko patrzymy. Ja tutaj patrzę i shorta, tam ktoś patrzy market. Ach, to ta osoba idzie. No i pięknie, widzowie, mamy go wychwycony, kochani, wychwycony. W ogóle to jest ciekawe, że wszystkie bronie, które... O, karamba. Brońkę! Oddawaj brońkę, ty! Gościu malinowy. To jest moja brońka, ty chłopie. Chłopaku, dobra. No już myślałem, że mi weźmiesz, ty. Gościu malinowy. Ty, chłop się cofnął. No to nieźle. Słuchajcie, moi drodzy, podczas tego meczu zagramy tymi skinami i tak dalej. Jeden jest po stronie Tero, drugi jest po stronie i Tero i CT, więc jakby to jest akurat dosyć interesujące, że jakby tak to wygląda. A tak ktoś nam idzie gra. Aha. Nikt nie gra na midzie, tylko to jest, moi drodzy, regały. Dobra, to lecimy na regały, widzowie, no. Regały, regalutki, regi, regi. 4 na 4. To profilowe mnie tak myli tam w enemy, że to hit jakiś. No i do spania miał. Dobra, tutaj kolega chyba nie wie, co się dzieje. Ale za której go przemielimy. Mi się wydaje, że gość na szorcie jeden może grać. Tam coś się dzieje, czy się coś nie dzieje? Niech tam sobie patrzą. No właśnie, no Mida niech ktoś tam patrzy, widzowie, bo to za chwilę nas zabiją, ty. Rundę przegramy. Nie wychylisz, kumplu złoty. Aj, karamba, no skoczył na ten. No nie spodziewałem się, widzowie, że takie zagranie tutaj będzie miało miejsce. Ale może w tej rundzie numer 5 za chwileczkę zagramy sobie. Jak będziemy mieć tylko fundusze. No nie mamy funduszy, widzowie, więc zagramy tą snajperką. Ale moi drodzy, ta snajperka jest tyle warta. Nie powiem, moi drodzy, ale jest warta naprawdę sporo. Jest warta naprawdę sporo. Może ktoś mi w ogóle kupi tutaj. Nie, dobra, nikt nie ma pieniążków. Dobra, to nikt mi nie kupi w takim razie. A tak poza tym zapraszam was na mojego Instagrama, moi drodzy. Zapraszam was na mojego TikToka, na którym się odpalimy stream. Wczoraj, moi drodzy, nie odpalałem, bo trochę słabo się czułem. A ja to sobie pozwolę dorzucić najdzika. O! Fajnie bym sobie brońkę chciał przejąć.
Chłopaku! Dobra, to żeby nie było, 100 HP mam na koncie. Na midzie jest gościu malinowy jeden. Dwóch. Dobra. Tutaj brońki są, jakieś nejdziki, ten tegesy. Dobra, zaplantowali bombę. Dobra, zobaczymy sobie tutaj. Siema. O, site jest, karamba. No nie spodziewałem się, widzowie, tego, że tu będzie grał site. No serio. Myślałem, że będzie grał w ogóle tam, gdzie rzuciłem palaka, nie? A nie spodziewałem się. I naprawdę cały czas nie mamy funduszy, żeby, kurczę, tutaj coś zrobić. 4-1 przegrywamy. A chciałem wam pokazać naprawdę kawał dobrego meczychu. Meczycha, meczychu, moi drodzy, na tych rangach, gdzie są oczywiście i mastery, i elity, i w ogóle. No ale jednak, moi drodzy, coś jak na razie chyba... Dobra, już tam nie rzucę tego najda, bo już nie zdążę. Zaraz mnie znajdują. No właśnie, mnie znajdowali. Idę z kolegą. Jakimś randomem. Dobra, jeden gra na midzie. Trzeba go, moi kochani, tutaj wyklikać. No siema. Siema, tutaj nikogo nie ma. Na midzie tutaj powoli przejmujemy temaciki. Ale tak ktoś może grać, widzowie. Za chwileczkę ktoś może wychylić. Ja w ogóle tam nie dam flesza. Chciałem dać flesza, kurczę, ale nie mam flesza. Ale ich zachodzimy w trójkę od pleców. Matko jedna. Jesteśmy we dwoje. Dobra. Dobra, dostał zaraz się tutaj. Aj, karamba, no był cały czas celowany. Minus 50 dostał. To ja chyba tym nade'em musiał dostać tam. Kurka wodna, no staram się, moi drodzy, jak mogę, no się nie rozdwoję. Ale teraz po prostu, moi drodzy, przyszedł czas w końcu kupić AWM Thresher Hunter, moi drodzy, z naklejkami e-sportowymi, a także z, moi drodzy, amuletem, który kosztuje prawie 12 tysięcy golda na rynku. To nie jest, moi drodzy, tutaj żaden bait. Oczywiście, że tak jest. No i elo, dobra, zrobiłem fraga, widzowie. To się liczy. Tylko że za chwileczkę przegramy rundę, będzie 6-1, no. Ale jeszcze zagramy, moi drodzy, jeden mecz. Jak ten, moi drodzy, nie siądzie, to jeszcze jeden trzeba będzie zagrać.
Kumplu złoty, ale tutaj ta dziewczyna w ogóle jak szybko zmienia te bronie, w ogóle jakieś szybkie palce ma, ja pierdzielę, widzowie, jestem naprawdę pod giga wrażeniem jakby. Tylko ten Bosinka, moi drodzy, o ten zawodnik lub zawodniczka cały czas tak wolno zachodzi na te plecy, moi drodzy, jakoś tak niezbyt dobrze to wygląda, nie? No ale zresztą co się dziwić, moi drodzy, u nas teammates mają po 2, 3 fragi, jeden frag, moi drodzy, na koncie. A ja, moi drodzy, staram się jak mogę, mam 10, ale no zobaczymy, czy to wyjdzie. W ogóle dzisiaj na streamie planuję, moi kochani, zagrać gierki z widzami, więc zapraszam was serdecznie na ten oczywiście odcineczek w sumie, <laughs> stream, moi drodzy, o godzinie tam... A, ten stream będzie najprawdopodobniej o godzinie 23, kochani, dlatego, że ogólnie rzecz biorąc nie ma zbyt... Znaczy inaczej, późno wracam ogólnie rzecz biorąc i trzeba po prostu jakoś to pogodzić. Wow, udało się. Myślałem, że polegnę jak babka w Czechach. XD, ale ten gościu był... No ja byłem szczęściarzem tak naprawdę, że ten gościu mnie nie zabił. Dawaj tutaj boosta, ty. Kumplu złoty, czemu nie dajesz boosta? Ale to by, moi drodzy, siadło. To by siadło fest. Dobra, to nikogo nie ma w takim razie. Jest jeszcze Belong, dobra, lecimy tam. Lecimy tam, kochani, let's go. Let's go do this. Naprawdę, moi drodzy, się może w końcu udać. Możemy w końcu przełamać tą barierę słabego Grańska. Tam zaznaczę, żeby ktoś na to w ogóle patrzył. Tak mi się wydaje, że tutaj coś może być. No dobra, gościu zaznacza, że jest A. Dobra, to lecimy na... Ej ty! Chłop dał w ogóle jeszcze im zaplantować bombę. No to nieźle. Dobra, defuję. Dobra, łatwiutko, widzowie, pięknie, 6 do 2. 6 do 2, kochani, lecimy z tym. Au. Tak, 300 za defa i mamy, moi drodzy, 4200 na liczniku. Ja to bym sobie w ogóle tutaj wziął tego KH, rzucił koledze, niech se ma. Moi kochani, ile mamy? Snajperkę mamy jedną. No i co jakby... No tutaj, weź tą brońkę, gościu, złoty. No i elegancko, widzowie, słuchajcie, my lecimy na mida. Dobra, nie lecimy na mida, bo już ja nie wiem w ogóle, czemu takie sale, tego gościu normalnie skakuje, ja normalnie skoczyć nie mogę. Pozdrawiam serdecznie.
Dobra, dalej gra nam idzie ktoś. Ktoś tą brońkę podniósł. Trzeba się wcelować. Oho, i mamy bombsite A przejmowany. Dwóch typa nie żyje, 1 na 3. Oj, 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 no dobra, to było trudne. W ogóle strzeliłem obok jego stop. Naprawdę, naprawdę widzowie. No kto by takie coś przewidział. No dobra, 11-7 statystyki nie jest źle, ale ogólnie moja drużyna gra tragicznie. Może po stronie terrorystów coś się, kochani, zmieni. W ogóle Duna dawno nie grałem. Zresztą widać, moi kochani, że jakby nie wszystkie rzeczy, znaczy sytuacje, w których się, moi drodzy, wcelowuję, są jakieś superanckie, no ale dobra, teraz trzeba wziąć ten statek, moi kochani, <clears throat> za oczywiście rogi i lecimy na A. Bomba stoi w miejscu. Chyba myśli, że samo to się wszystko, moi drodzy, zrobi. Dobra, side do lewej. Jaki ten. O, mu dał, ty. Tam gra gościu. Ale tutaj już miał, moi drodzy. Miał lipkę. Miał lipkę kolega złoty. I na A, na B jest ostatni. Brawo! Piękna runda, kochani. O to właśnie chodzi. O to właśnie chodzi. No i teraz, moi kochani, nie wiem, czy jest ta przerwa. No jest, moi drodzy, przerwa, więc w takim razie widzimy się za chwilę. I, moi drodzy, lecimy. Po przerwie, fleszyk góra. Nejdzik. Pukawa! No niestety, no jednego fraga zrobiła, ale drugiemu się nie dało, no. Myślałem, że Pukawa zrobił tej robotę, widzowie, ale Pukawa jednak tej roboty nie zrobiła. Kochani. <laughs> Jak Senyszyn, kochani. No to tutaj tak samo. Panowie, zróbcie robotę. Zróbcie to, co trzeba zrobić. Na bombsite B jeszcze jest gościu. Brawo! Ale normalnie idą, ale po tej rundzie już będziemy mogli chyba na bank kupić. Jak wygramy oczywiście. Jaką reakcję ma ta dziewczyna? Matko jedyna! Jak to jest chyba progamerka, ty. Mi się wydaje, że jakaś progamerka. Gram z progamerką, moi drodzy, Standoff 2. No i w końcu, moi drodzy, to co kosztuje teraz 65 tysięcy golda. Tadam! I wiecie, moi drodzy, co to jest najdroższe? Sam kałach jest najdroższy. Prawie 50 tysięcy golda. Moi drodzy, 12 tysięcy ten charm i, moi drodzy, te naklejeczki, które pasują jak ulał. I, moi drodzy, to tyle kosztuje. Czajcie to? Ja tak zobaczę, czy wszystko jest. Siema.
No i co to jeszcze idzie? Co to ogólnie gra? Ty, trzech typa załatwił pukawkami, no. Cztery, trzy, brawo. Brawo. Ja nie wiem, widzę, jak się wydarzyło, że normalnie się wszyscy razem ustawiliśmy w jednej linii, nie? Ja tutaj im napisać muszę Alina, Alina drop. Ja tutaj zrobię tak i tak i niech ta dziewczyna kupi, no. No ale naciśnij! Naciśnij! Ty gościu malinowy! No a nie wierzę, moi drodzy, że tutaj tacy ludzie grają. Nieogarniacze totalni, widzowie. Jakiego masz kałacha? Nie, ty nie masz tego kałacha. Ja. A. Już nie mogę oznaczać. Nikt go tam nie zabił? No siema, kolego, a co ty tu robisz? No wariaciku mój złoty. O Jezus Maria, dobra, ja go tutaj robię. Dobra, nie no, zabrali mi fragensa, widzowie, no zabierają mi fragi, to jest po prostu skandal. Dobra, wyrzucam tą broń, kurczę, jakąś, nie wiem, łamaganą, kurka wodna, widzowie, bo to normalnie się aż w głowie nie mieści, kochani, co tu się w ogóle wyprawia, no. To jest po prostu jakiś skandal. Dobra. A co tutaj się dzieje? Tutaj się nic nie dzieje w takim razie. Siema, w końcu! Tam się w ogóle jaki młyn dzieje na tym bombsite, a biorę pakę, uciekam. Dobra, tam ktoś gra jednak. Cały czas ktoś gra na tej arabesce. Ja pozwolę sobie tutaj podejść. Tutaj jest palaczek. O Jezus! Ale mnie tutaj normalnie jeden skanował, drugi wychylał. No to po prostu klasik klasyków. No po prostu, kochani. Drugiego typa normalnie zabili z tego digla na tym midzie. Dobra, już nie skanuj tych drzwi, bo zaraz znowu kolejnego widzowie zdejmą. No i 1 na 1 został z tym gościem, co ma 13 fragów. W ogóle ta Alina ma 20. Kieruje mnie normalnie jakaś dziewczyna. No nie wierzę, moi drodzy, że takie rzeczy się dzieją, no. Jakbym mógł, moi drodzy, to nawet bym zaznaczył, ale no nie mogę, to niech idzie na A. Dziewczyno, idź na bombsite A, nie szukaj fragów. No po co ci to? Widać, że ona, moi drodzy, po prostu czuje się mocno, ale po co to komu, widzowie? Po co to komu? Jak można wygrać spokojnie?
No tak, widzę, właśnie. Jak się szuka fragów, tak kochani jest, że szukasz fragów, ale przegrywasz rundę. No i po co to komu? No właśnie, no i po co to komu? No niech mi ktoś kupi, moi drodzy, brońkę. Dobra, ja mam lepsze drop. No, w końcu coś mi rzucił, moi drodzy. I to ta Alina, widzowie, no. Bardzo dziękuję, tylko szkoda, że to nie mojego kałacha. Jakby kupiła mojego kałacha, to od razu byłoby lepiej, no. Teraz tutaj będzie dojazd. Tam może być gościu. Ja tutaj mu patrzę. Ale chłop wszedł jak do siebie, ty. Dobra, tam spalili ładnie. Sidra. Dobra, leży. Coveruje się, kolego złoty. Jesteś ze mną bezpieczny. Ja bym sobie tam spalił w ogóle do lewej. Tutaj smoka damy. W ogóle plecy ktoś może iść. Tam jest jeden czy dwóch? Trochę się cykam. Dobra, mamy to, widzowie. Łatwiutko. Łatwiutko, kochani. Tak to się robi, no. Giorgio Ulani, łatwiutko, kochani. Dobra, trzymaj, kolego złoty. Tutaj pięknego kałaszka, moi drodzy. 8-7. I znowu jakąś rundę zaczęli, jakąś przerwę taktyczną, widzowie. Oni tutaj mają normalnie taktyk. Jak na razie mecz trudniejszy niż się wydawało, niż sceptycy przewidywali. I teraz się zastanawiam, co jest tutaj grane. I znowu ten nieszczęsny bombsite A, na którym flesze. Dobra, dwóch skraca. Ale idą. Oho. Chyba się cofają. I na mida idą. Trzeba im zaznaczyć, że to kurczę to jest mid. Tutaj. Tutaj. Żeby wiedział gościu malinowy. O matko jedyna, lipa.
2 na 3. No i moi drodzy, no niestety, no. Cały czas jak jest jakaś przerwa, to my po prostu po tej przerwie przegrywamy, no. No tak się po prostu nie da, kochani, no. Szkoda, że nie wyjąłem tego gościa, który tam skracał ten bombsite A, ale od razu się jakby ten ziomek wycofał. A na midzie po prostu było trudno kogoś wyjąć. No patrzcie, no minus 24, minus 35, no takie zadaliśmy obrażenia. No i 9-7, no nie powiem, moi drodzy, fajnie się gra takimi, moi kochani, skinami, lecz patrząc na to, co się dzieje na mapie, żadnych benefitów, jak na razie. Dobra, lecimy Arash i tyle, no bo tutaj, moi drodzy, trzeba wziąć sprawę w swoje ręce, przejąć tą burtę tonącego statku. Flesze lecą. Tu jest dwóch typa, lol. No i do spania, panowie z Media Expert. O, daj mojego koła, gościu. Jeszcze ponejdzie. Dobra, za side'em gra. Czy ktoś tutaj chce wychylić na górę? Ja mam tylko smoka, nie? Tak. Dobra, wchodź. No, myślałem, moi drodzy, że wejdę z gościem, no ale mój aim na to nie pozwolił, naprawdę, no to jest... Przecież to jest, moi kochani, straszne. To w jakim, moi drodzy, stylu ten mecz jest rozgrywany. Moi drodzy, jaka to jest katorga <laughs> grać w tym meczu, mówią tego, że mecz jest spoko, ale teammate, no 5-12 widzowie, no to nie jest jakoś wybitnie dużo, no. Szczególnie, że... No właśnie, gościu zobaczył gościa i od razu już cofa barierę. No właśnie, moi drodzy, więc widzicie, moi kochani, no. Skiny fajne, teammate'i słabi, ale ogólnie coś tam, moi drodzy, siedzi. Graliśmy na Mastery i, moi drodzy, graliśmy na Feniksa, a także dwa Rangery. Kochani, wam bardzo dziękuję za tym materiale. No, słuchajcie, skinami za taką kwotę. O właśnie, jak widzicie, skiny, kochani, nie grają. Skiny nie grają, można mieć super skiny, ale można mieć słabego skilla. Bardzo wam, kochani, dziękuję, trzymajcie się, do zobaczenia dzisiaj oczywiście na streamku i heja!